Cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii Sąsiady z Pyśkowic. Dzisiaj przyjadą do nas dwa nowe nabyteczki. A my ogółem palimy siuntkę i lecimy przyczepę, bo dzisiaj akcja żniwa. I podgłośnimy sobie dźwięki w tablecie. 60 coś za ciche dźwięki ma. Wsteczny. Tuti, tuti. No i ciekawe, kiedy ten przyjedzie, lawecista. Ciekawe, kiedy ten lawecista przyjedzie, nie? Dobra, wyjdę sobie przed drogę. O, jedzie ktoś. Dobra, możliwe, że to on. Dobra, możliwe, że to on. Czekaj, idę wyjrzę.
Halu!
Halo, dobry, dawaj pan, dobry.
Y, niech pan na razie nie patrzy z tyłu, bo wie pan.
Dobra.
Zaraz niech pan chwilę poczeka. Jest problemy na Łazarskim rejonie.
Dobra, a my sobie widzowie odczepiamy przyczepkę. Tak, ogółem wysypałem tutaj poza odcinkiem wysypałem do rzepa.
Muszę pomalutku jechać, panie.
Tutaj beleczki poukładane.
Tyłem wjechać?
No, jakby pan mógł. Albo na ulicy się rozładujemy.
Nie wiem, bo tak trochę średnio bym powiedział. Cześć, panie. Dobry.
Dobry, dobry.
Trąbika, ale fajny trąbik.
Dawaj pan, na ulicy się rozpakujemy.
Czekaj, muszę pomalutku.
Jeszcze do przodu, do przodu, do przodu.
Dobra, myślałam, że... Bo ta...
Jeszcze, jeszcze.
Ona...
Dobra, otwieraj pan.
Nie. <laughs> Kopaczka wyścignęła.
Co pan robi?
Czekaj, panie. O, dobra, tak, może być. Odsunie się, panie!
No to czekaj pan, ja podjadę i do...
Podjedź pan.
No, otwieraj.
Już?
Ta.
Dobra, masz pan. Niech ci zjedzie. Dawaj. Dawaj, Maniek, cofaj. Ty ładny zestawik pan ma. Dobra. Może pan tutaj. Ja odjadę trochę do przodu. Wie pan co? Ja sobie chyba tutaj na drodze odstawię przyczepkę, bo jeszcze mam drugą maszynkę w tym, w środku.
No wiem.
O, tutaj zostawię.
Coś się nie chce opuścić ta kopaczka, panie.
Dobra. Podnieść?
Opuścić.
Dobra, już podjeżdżamy, panie. Co pan gadasz? Może pan ma pan jeszcze jakiś ciągnik?
Dobra, panie, później.
A ja daj panie zobaczę, daj panie zobaczę.
Dobra, panie.
No gdzie, panie?
Co mnie to interesuje?
Raczej, ja tutaj pan nie przypuści, ja wjadę.
Fajny pan zestaw masz. Gdzie tym treklem zaparkować? Tutaj myślę, że będzie git. O. O kurde, że zakopał prawie.
Kurde. Trzeba tura wyżej, widzowie.
Dobra. Dobra, cyk. To tam pan nagrywa. Słyszę.
Ta, nagrywam. Coś tam.
Dobra, już stoję. No niestety paletki nie mieli. Co są w asortymencie.
Dobra, panie. Nie mam czasu, dawaj pan szybko, czasu nie ma.
Panie, pan nie przejedzie, bo tu przyczepka stoi. Że ja panu trochę podciągam.
O kurde.
Czekaj pan.
Dobra, nie, zostaw pan.
Przejedziesz pan tu?
Ja nie przejadę. Tylko jakbyś...
O, dobra, tak może być. Teraz tutaj trzeba, panie. Tutaj.
Dobra, zgaś pan tego busa, zgaś tam pan tego.
A pan ma widły.
Zgaś pan tego busa. Op.
A ma pan widły?
No. No właśnie tutti są, ale my tymi wydłami, panie, my go nie wyjmiemy. Zobacz pan.
No, dobra, dawaj, przepchniemy go.
No dobra, dawaj, weź pan do środka, a ja go zamknę.
Zepchnie, czekaj, ja do, no, za, z zewnątrz, dobra, czekaj, dawaj.
No, dawaj. Dawaj! O, o, o.
Czekaj, czekaj, puść pan, czekaj, puść pan, bo ktoś inny coś, dobra.
Dawaj!
Czekaj, o, dobra.
Dawaj!
Dawaj, dobrze jest, czekaj.
Dobrze, zostaw pan tu, nie ma co się z nim...
Dawaj, czekaj, ja odjadę.
O, ja ją jeszcze przepcham jakoś. Dobra. Ej, bo mnie przejedziesz, chłopie.
Pan bizuna ma? Eleganckiego widzę. Panu przyczepkę mogę przestawić, bo ja mam hak.
Nie, nie.
Kurde, że pan tutaj masz tak ciasno. Te drzwi tutaj zamknę, bo nie mogę wyjechać. No nie zamknę.
Ja zamknę panu może.
Ja nie zamknę. Oba drzwi pan, bo ja nie wycofię.
No dobra.
Dobra, dziękuję.
Dawaj pan, bo czasu nie ma. No.
No dobra, to panie, tam przelewy już chyba były.
No nara. Tak, były.
Dobra.
No nara.
To jak tam będzie trzeba coś jeszcze przywieźć, to pan wie, że pan zna.
No dobra, jedź pan, bo czasu nie mam.
Nara.
No nara.
Tylko sobie przyczepkę jeszcze.
No i dobra, widzowie. Dwa nowe nabyteczki, zaraz wam pokażę. Dobra. Kurde, dobra, zgaszę tą 60. Po co mam paliwko się marnować? Kurwa, zakopał się chyba w tym domku. Dobra.
Do widzenia!
No, do widzenia, do widzenia. Kopaczka, no taka jakaś dziwna, ale okej. Przejdziemy sobie garażem. Kopaczka, bo na tym najmniejszym polu ma w planach ziemniaki na następny sezon dawać. Więc to też się przyda. Ogółem tak, myślałem, że kury kupię, bo tu mi sąsiad pranka widzę zrobił i stawił beczkę do środka. Dobra, nie wiem, nie skomentuję tego. Idę do sąsiada zobaczyć, czy on jest. Sąsiada też chyba nie ma.
Zadzwonię do sąsiada. Halo, sąsiad?
No siema.
Siema, gdzie jesteś?
Ja już jadę na gospę.
No to dawaj ci nowe nabytki pokażę.
Golfiskiem. A co tam, żeś kupił coś?
Tak, był koleś przed chwilą.
To ty czy jeszcze komornik nie przyjechał?
Co?
Jeszcze komornik nie przyjechał?
Jak ja długów nie mam żadnych.
Dobra, czekaj, ja już jestem. Siema, sąsiad.
Elo.
Co ci pomóc?
Dawaj traktor i header bierz.
Trzydziestkę czy tam coś innego?
Co chcesz? Co tam chcesz, nie?
Mogę swojego nawet wziąć.
No to weź swojego, nie?
10, 10, 14 wezmę.
Nie no, powaliło do wózka 30.
Będzie szybciej. Gdzie ty masz wózek?
Jak się chce...
Ty masz tu? <gasps> To idealnie wózek, bo ja sobie wyciągnę tylko. W silosie widzę, masz wózek.
Ta, bo nie ma nic takich szerokie, co stoją w silosie maszyny.
Ja mam belki w tym. W silosie. Czy ja tu wykręcę? Nie wykręcę. Muszę sobie tak pojechać. Tuti, tuti, tuti. O, elegancko przyjadę. Ja już cisnę czwóreczką.
O, taki oto zestawik mamy, widzowie. Ciśnie.
O Jezus, nie, nie idź tutaj, nie idź na razie. Jezus Maria, zgon. Czym czwórkę trochę obalił. Gdzie jesteś?
Na polu. Dobra, kluczyki zabieram, lecę na gospo.
Ci header przyciągnę. To ja mogę ci podwieźć. Siema, sąsiad.
Siema sąsiad. Się szybkim truchtem przebiegnę po bizonie.
Czemu sobie nie możesz kombajnem podciągnąć bizona?
Hak.
Znaczy header sobie kombajnem sobie nie podciągnąć.
A nie wiem, bo wolę tak.
Ja mam. Ja mam.
A ja mam zepsuty hak.
Ej, ale tutaj ci to wystaje. Ej, to ja mogę sobie czwórki używać, czy muszę ci zostawić?
Nie no, możesz sobie używać, nie?
To kiedy ja tu siadłem? Kiedy ja tu siałem?
Nie wiem.
Ole plamy na polu. O chłopie.
Co?
A słaby, słaby plon będzie.
Czemu?
Jakie ja mam łaty na polu dziwne.
Oj, sąsiad.
Tu mi nie wyrosło.
Ty, bo ja rzepak mam jeszcze w środku.
Chłopie, no mówiłem ci.
Ty, ja jeszcze rzepak zapomniałem, widzowie. Ja mam rzepak jeszcze w środku.
Jaki debil ze mnie.
Czemu?
Chłopie, jakbyś się zobaczył mój jęczmień, jaki brzydki jęczmień. Jaki brzydal.
Gdzie jest szybko ciąg?
Ale mi nosiło pewnie tego zestaw. Chłopie, taki rzodki. Nie wiem, chyba jakaś choroba.
Sorki widzowie, trzeba...
Chyba jakaś choroba się... Dobra.
No chodź.
Dobra, ja będę chyba nawozy rozwoził. Chłopie, jak tu przyjedziesz, to zobacz na mój jęczmień.
No dobra, zaraz, bo się pocofam. Szybko, szybko, nie ma czasu.
Ja muszę na wiezienie sobie walnąć. Muszę sobie nawóz zrobić.
Okej.
Więc muszę nawóz.
Szybko, kurwa, czasu nie ma.
Cyk. Szybko, kurwa. 1000 złotych po nawóz, Jezus.
O Jezu, to mnie nie stać. A nie, przepraszam, będzie mnie stać, bo mam pracę. Taką nie tylko gospodarstwo.
Można tego?
Co?
Podwykonawcę.
A co?
Nie mam.
Dobra, zaraz ci dam. A po co ty palisz moją trzydziestkę?
Moją.
Aha, okej.
Bo nawóz rozwoził. A gdzie ty jesteś?
No to Nie, ja jestem na gospie, patrzę, jak jest, czym ja podjeżdżam przyczepą, nie?
Już wiedziesz? Czym?
No to co zobacz.
Bizonem?
Nie. Poltkiem.
Ej, dobra, masz? Dałeś mi już?
Nie.
To jakoś mógł.
A po co?
No bo chcę sobie nawóz kupić.
A. Sorry.
Ale już zaraz będę miał tysiak. Mam 2000 tylko na koncie teraz.
No i git, co siedzie, biedaku.
Robaku.
Widzisz? Dla mnie dwa nowe nabytki, a ty co? Ledwo co cię na nawóz stać.
Ile masz kasy?
Więcej niż ty.
Tylko 1000.
Ta. Trzy chyba.
Masz tylko tysiaka.
Nie, bo trzy.
Będę pierwszy, będę pierwszy, nie będę pierwszy. Siema, sąsiad.
No co ty robisz, nie? Mega realna gra ci powiem.
Sorry, sąsiad, ale ty wiesz, ty jesteś szybszy? Co ty robisz?
No ja jadę prosto, nie? Elo.
A ile ty jedziesz na godzinę?
Nie wiem.
A żeś mi, kurde, aż pirueta żeś zrobił. Ty jesteś szybszy ode mnie.
Bo ja zaraz poobalam tutaj pachołki.
Sprawdzę, ile ty masz. 20 na godzinę tylko jedziesz.
A ty?
25. Jesteś szybszy. Co jest nie tak? A kierunkowskazy gdzie?
Nie działają. I co?
Kurde, przepuść mnie, sąsiad.
Nie przepuszczę cię, spadaj.
Nawozami jadę.
Znowu... No i co mnie to...
Kurde, sąsiad. Nie będziemy dobrze żyli. No co robisz?
O, ten hamulec się zaciągnął w bizonku.
No zaraz ci dam. Kurde, zaraz ciebie przed. Kurde. Poziom. No co ty, ale realnie grasz, wiesz?
Widzowie, sorki za komplikacje, ale sąsiad nie umie grać realnie.
No ty też.
No ja jadę pierwszy, debilu!
No ale czemu mnie nie przepuszczasz? Jak i tak jestem szybszy.
Dobra, widzowie, robimy krótkie cięcie.
Jak to?
Musimy zrobić krótkie cięcie chyba.
Czemu?
No ty debilu, ja miałem jechać pierwszy, chuju. Odholuję cię za to bizonem.
No co ty robisz? Ale ty jesteś niemiły, wiesz? Kole, zostaw to. Jadę ci z wózkiem.
No to tylko spróbuj.
Masz, kurde. I weź tak się nie zachowuj.
To ja się zachowuję, to ty jakieś dziwne akcje robisz.
No bo ty we mnie wjeżdżasz.
No bo ty mnie wyprzedzasz.
Myślę, że mnie to obchodzi.
A mnie też to nie interesuje, że jeżdżę sobie po twoim polu sobie jeżdżę teraz.
No co robisz? Czemu po moim jeździsz właśnie?
No bo nie wiem, gdzie wykręcić.
A, ja ci tam trochę połowę pola zorałem.
Tak.
Jakbyś chciał. Widzisz jaki rzadki jęczmień?
No i dobrze ci tak.
Ty kurwa.
Idealnie dla ciebie.
Żebym ci tam przypadkiem tam nawozu na twoje nie nasypał.
No i dobrze, więcej plonu będzie.
No. Tak tam będzie tylko 5, nie wiem.
Tak.
To trzeba będzie na ten. Jak się nazywa?
Co?
Teraz będą zaraz sprzedaże. Czy ja będę miał sprzedaży.
No ja też.
Po twoim odcinku dzisiaj ty ja nic nie masz żadnych sprzedaży.
Mam
A rzepak.
rzepak soję.
A seje w czerwcu.
No i?
Ty, to następny odcinek u mnie? Ty też będziesz robił, czy ty nie?
Nie wiem, nie wiem.
Ja chciałem sobie z kwietnia zrobić siewy, nowy nabytek i siewy kukurydzy.
Ciekawe jaki nowy nabytek.
Siewnik do kukurydzy.
Dobra, chłopie, jak ja robię nowe nabytki, to ty nie zgapiaj o mnie cały czas.
Ale czemu zgapiam? Przecież ja mam prawo.
No ale jak ja robię nowy nabytek, to ty też robisz nowy nabytek.
Kupię za dwa odcinki kupię, a ty mówisz się...
Dobra.
No a co ty taki agresywny jesteś?
Bo jestem.
Muszę sobie dawkę nawozu na drugie pole jeszcze dać.
Nie starczy ci.
Nie, bo mam jeszcze połowę rozsiewacza. Muszę soję zasiać.
Myślę, widzowie, że... Nie, no myślę, że skosimy tak pół pola, bo też będę musiał spadać niedługo.
Czemu?
Bo tak, będę musiał.
Ale co, kończył grać?
Ta.
Okej.
Muszę iść kola wyciągnąć.
A. To nie zostawisz mi?
Znaczy... Nie, idę robić przeprawę przez rów. Możecie wpadać na mojego TikToka, kapelty, coś tam, coś tam.
Aha. To szkoda, że nie będziesz.
Czy tam oporowie coś.
Już dzisiaj nie nagramy.
Dam wam link mojego TikToka na telefonie.
Dzisiaj już nie nagramy, co nie?
No nie.
Dobra. Co jeszcze zrobię opryski?
Auty, balety, białe parapety, uwalone ofety.
Bo mnie stać. Trochę szersze pole. Ale myślę, że złapię to na raz. Złapię, co ma nie złapać. Tylko żeby na sąsiadowe pole nie poszło przypadkiem.
No i jak pójdzie, to dobrze będzie.
Czyli co jest nie tak? Aha, bo to jest nawiezienie 100%, dobra.
Haha.
Mam dwa pola nawiezienie 100%, ty masz wszystkie pola na 0.
Tam. Co ja jest na stówę?
No.
Co ja mam na stówę?
Orkę masz na 0, łąkę masz na 0, soję masz na 0.
No bo ja będę dopiero nawozić. Na stówę mam soję.
Nie.
Na stówę, no to sobie chodź zobacz.
Czemu ja miałem na pszenicę na 50?
Ale ja sobie nie dodawałem, ja sobie ją nawiozłem poza odcinkiem i jak ciebie nie było.
No.
No serio, ja sobie ją nawoziłem.
Ja lecę 30.
Te lalety, białe parapety, ułale na chapety. Jest.
Tam pierwszy raz na tym polu jesteś w ogóle.
Co?
Ty pierwszy raz na tym polu w ogóle jesteś, co nie?
No, bo soja musiała urosnąć, nie?
W ogóle trochę, trochę dużo tego nawozu idzie.
No.
A ja nie mam już tego.
Widzowie, sorki, że będzie tylko w tobie z powrotem pokazane pole koszenia, ale po prostu
Tylko w dwie strony?
bo muszę spalać po prostu i tyle, nie? Następny odcineczek będzie dłuższy. Obiecuję to. A jak nie?
Nie, bo ja chciałem...
A jak nie, to będę robił 8 godzin live'a. Następny piątek.
Ej, możesz jeszcze... Ile możesz jeszcze czasu?
Tyle, żeby dojechać do następny pasek.
Ile już masz?
17 minut.
Już?
No.
A ile już masz zrobionego pola?
I dwa paski.
Już? Czy już kończysz?
No. No.
Kurde, chciałem sobie opryski. Chciałem sobie opryskać jedno poletko małe.
To nie opryskasz.
Kur... Nie mam jeszcze, nie, jeszcze mnie nie nastać na opryski.
Ha, ha, ha.
Przynajmniej uczciwie zarabiam.
Ja też.
Jeszcze ani raz w tym sezonie nie zarobiłeś.
A ty też nie.
Ja za mleko przynajmniej.
Tak ty krów nawet nie masz.
Co ty gadasz? Mam krowy.
Mhm.
Mam 3 krowy.
Dobra, nie kłam.
Sam jak ty kłamałeś, że to nie jest twój serwer. To był twój serwer.
Dobra, łódkaj się tam.
Dobra.
Dobra, widzowie, w tym odcineczku to by było na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się jutro. Nara!
Już?